Witam was serdecznie, jestem Didi, a to jest Zombie Night Terror. Kolejny odcineczek. Z chęcią wróciłem do tej gry, ponieważ bardzo mi się ona spodobała. A za dzisiejszy cel mamy zabicie 18 osób i takie wyzwanie mamy: zakaz parkowania, zniszcz furgonetkę. Dobra, spróbujemy to zrobić. Także lecimy na mapę. Czekajcie, ja sobie najpierw zatrzymam. Najpierw sobie zatrzymamy. Mamy tak. Co to jest? A, tutaj tego mamy. Wywoływacza, czy jak on tam się nazywa. Okej, mamy gościa ze strzelbą. Nie, chyba, nie, to jest chyba kij. Tutaj mamy jakiś nowy... Czekajcie, nie. Zastrzyk. Aha, tu jest zastrzyk. A tutaj jest... Nie wiem, co to jest. Tak, mamy, kurczę, gościa przed komputerem. Znaczy nie, tu nikogo nie ma, ale... Nieważne. Mamy tutaj, kurczę, paru gości z bronią też. Będzie ciężko. Tu mamy zastrzyk, przydałoby się go wziąć. Tu mamy tą furgonetkę gdzieś chyba, tak? Tu mamy furgonetkę, którą mamy zniszczyć. Co, nadal sądzisz, że Mac jest lepszy niż PC? <laughs> Dobra, muszę zrobić miniaturkę. Dobra. Czyli w sumie mamy mapę mniej więcej rozpoznaną. Muszę zobaczyć, ilu mamy tutaj. Aha, 10 zombiaków, dobra. Dobra, zaczynamy. Gdzie jest doktorek? Nie ma doktorka, dobra, nieważne. Czekajcie, oni pójdą tu, ten będzie z nimi walczył. Jak to zrobić? Nie wiem, czy może teraz już nie dać zaganiacza, tego nie zaganiacza, tylko... Kurczę, nie wiem, jak on się nazywa, wywoływacza, <laughs> nieważne. Żeby zawrócili tutaj, wzięli zastrzyk i byśmy zarazili tutaj kogoś. Nie wiem, czy to jest jeden zastrzyk, czy więcej. Bo nie wiem, ile ten koleś z pałą rozwali naszych zombiaków. Część rozwali na pewno, kurczę. Z bronią. Nie, musimy to tak zrobić. Musimy dać tutaj tego gościa. Niech on ich zawróci. To ten lata tutaj chyba spiernicza, tak? <laughs> Sobie drogę ucieczki robi. Dobra, dobra, dobrze, dobrze. Dobrze kombinujesz, stary. Czekajcie, bo ich... Mam tylko jeden zastrzyk, kurczę. Jego muszę zniszczyć.
Nie wiem, czy ten ma broń. On ma chyba broń, co? Czy to jest pała? O, on nie Czekajcie, aha, musimy te drzwi zniszczyć teraz. On jest odwrócony plecami, może... A, nie, on wszystkich rozwali, kurczę. Ci mają broń też. Jak zabiję tego, ten zabije... Nie ma sensu ich tutaj zabijać. Jakbym zabił tego gościa... Gdzie on by poszedł? Tutaj w prawo, przeszedłby przez górę. Ale tych drzwi by nie rozwalił znowu. On nie rozwali tych drzwi, nie ma szans. Wiecie co? Jakbym ich zabił... Czy nie wiem, jak to zrobić za bardzo. Ja bym musiał zabić chyba jego. On by zniszczył to. Nie wiem, co to jest, kurczę. To by się mogło przydać, chociaż nie wiem za bardzo, co to jest. Dobra, zarazimy jego. Zobaczymy, co się stanie. Bo ten koleś wszystkich nam tu rozwali, kurczę. Nie wiem, ile on ma tych naboi. No, dobra, skończyły mu się. Ale spierniczył, ej. Kurczę, on wszystkich nam rozwali, <laughs> ja pierdzielę. Zabiją go? Dobra, dorwali go. O, tu sobie może zobaczyć, co to jest w sumie. Nowe kłopoty. A, chodzące bomby wybuchające. Okej. Czyli mamy nową umiejętność. Dobra, wy załatwcie całą resztę tu. Ja mogę rozwalić tą ścianę? Chyba rozwalą tą ścianę, nie? A nie, nie rozwalą, ja muszę... Będę musiał wysadzić któregoś. Okej, zobaczymy, jak to działa. Tylko kurczę, nie wiem, czy to jest... Oni się zatrzymają? Tak, zatrzymał się. No co z tego, jak ja tutaj te ściany nie... Aha, mogę rozwalić w sumie, dobra. Poczekajcie, my musimy to zrobić z głową. Nie mogę w grupie ich. Co tu się dzieje? A, gliniarze wpadli, popatrzcie.
Tu też coś się dzieje, jakaś akcja. Rzuć broń, nie ma mowy. Będę się napierdzielę. Dobra, nam to jak najbardziej na rękę. Moja babcia lepiej strzela, powiedział. <laughs> Kurczę, metr od siebie stoją i... No dobra. To cię uczy strzelać. <laughs> A co się tutaj dzieje? Tu się też napierdzielają coś. Okej, ale my wróćmy do naszych zombiaków.
Nazywa
To cię uczy strzelać Stevie Wonder. <laughs> Dobre teksty. Czekajcie, musimy sobie zrobić tak. Jego będę musiał złapać. Myślę, że jego sobie złapię. Czekajcie, niech oni... Okej. Dobra, mamy przejście. Trzeba będzie później to wysadzić. Muszę dać zaganiacza, żeby ich cofnął, bo oni wszyscy w grupie będą chodzić. Kurczę, ja tu za dużo ich rozwalę. Zaganiacza, ja wiem, że to nie jest Kurczę, powiedzcie mi, jak on się nazywa, ja pierdzielę. Nie mam pojęcia. Dobra, tego sobie zarazimy za chwilę. Okej. W tym momencie. Okej. Tego sobie zlikwidujemy. Spoko.
No,
Idą nasze zombiaczki, idą. Teraz tak, jeżeli rozwalę... A, tutaj jeszcze mam ten. Czekajcie, może ich zatrzymam. Jeżeli rozwalę te drzwi, one wyjdą, zabiją tych, ale gliniarze zabijają ich, rozstrzelają. Nie ma sensu w sumie. Musiałbym zejść na dół, wysadzić to, zejść na dół, przejść tędy. Tędy, tędy, ale... A, i tutaj rozwalić kolesia jednego. Dobra, musimy to zrobić tak. Musimy dać sobie zaganiacza. Ile my mamy zombiaków? Tylko 7, kurczę.
Tego muszę... Jak to zrobić? Tego może zarazić, żeby tych trzymał tutaj, z tej strony. Czekajcie, muszę pomyśleć. Nie, nie, kurczę, źle zrobiłem. Okej. Z tym źle zrobiłem. Okej, tego sobie teraz wysadzimy. Dobra, i ciebie zniszczymy. Ten sobie przejdzie, zejdzie na dół. Zarazi te... Tylko nie wiem, co tutaj jest. To jest woda, czy to jakiś... Co to jest? Woda, dobra. A, udało mi się rozwalić ich w końcu. Okej. Spoko. Oni teraz będą robić ci gliniarze. Dobra, oni zostali na miejscu. Jak ja rozwalę teraz... Aha, ja muszę wysadzić go. Zrobimy to inaczej. Zrobimy to w ten sposób. Tego wysadzimy. Nie chcę tego zniszczyć. Nie wiem, czy to bym zniszczył. Tego też wysadzimy. Okej, czy on się zamieni w zombiaka? Tak, zamieni się, super. Kurczę, ten rozwali wszystkich. Niedobrze. Aha, bo ja teraz zombiaków tu nie mam. Trzeba by zarazić tego. Ale nie mogę go zarazić. Ja pierniczę, co zrobiłem. Gdzie to zrobiłem? Źle, źle, źle to zrobiłem. Zostały mi 4 zombiaki zostały.
Dobra, tego sobie zniszczymy. Nie wiem, czy jeszcze coś z tego wyjdzie. Ugryzł go? Ugryzł go, dobra. Nieźle. Dlatego trzeba będzie wysadzić. Okej. Dorwie go? Dorwał go, dorwał. A stąd cały czas wychodzą. Inni. Ja muszę wysadzić tą ciężarówkę, dobra. Chyba się uda, co? A, nie w ten sposób. Rozwali tę ciężarówkę? Rozwali ją, dobra. Rozwalą ją? Nie wiem, ile ona ma HP. Czy ja mam ich wysadzić? Czy jak? Nie wiem. Dobra, tu idą kolejne zombiaki. Dobrze, żeby one wzięły tą... Wzięły ten zastrzyk, tylko nie wiem, jak to zrobić teraz. Kurczę. Jest? O, dobra, rozwalają tę ciężarówkę, spoko. Dobra, i dorwali, spoko. Nie, jeszcze nie kończymy jeszcze. Zabiłem wprawdzie 18 osób, ale ja chcę jeszcze do góry tu dojść. Jeszcze ten zastrzyk sobie wziąć. Dobra, wy tu wracajcie, weźcie zastrzyk. Nie, na dół nie, idźcie tędy. Powiem wam, że długi odcinek, kurczę, praktycznie na jedną część tylko. Dobra, mamy zastrzyk. Nim sobie zarazimy gliniarza może jakiegoś, a nie, jak ja go zarażę. Zarazimy ją. <laughs> Okej. Ciekawe, czy mogę tę ścianę rozwalić. Raczej wątpię, ale zobaczymy. A ten jest spawn, dobra. A, jednak udało mi się. Spoko. Spróbujemy rozwalić tych właśnie tutaj. Zobaczymy od razu. Przetestujemy, czy da radę tę ścianę rozwalić. Nie. Nie da rady. Zabiją gliniarzy? Raczej wątpię, ale spróbujemy w sumie. Czemu nie?
Ostatni pozostali na tej mapce ludzie. Nie, nie da rady. Dobra, kończymy ten odcineczek. Udało się wykonać wszystkie zadania. Lecimy dalej. Okej, co mamy tutaj? Mamy 10 zombiaków. 3 osoby. To pewnie będzie zombiak? Chyba zombiak. Zobaczmy, co w telewizji robią. Ofiarowanie. Zyskały zdolność przyspieszania. Przyspieszania. Okej, jakaś człapanie, nie wiem, o co chodzi. Chyba tutaj, nie człapanie, tylko przyspieszanie. Dobra, weźmy sobie to. Blokujmy, okej. Możemy wysadzać. Spoko, możemy wysadzać. Czy co, wysadzimy sobie? A, kurczę. Może tak wysadzić, żeby wszystkich nie wysadziło. Może, czekajcie, oni zawrócą teraz. Spróbuję wysadzić tych ostatnich. Nie, tego ostatniego spróbuję wysadzić. Chyba będzie najlepiej. Okej. Jesteś gościu? Jesteś. Wysadzaj się. Ok. Jak mapa wygląda w ogóle? Trzech gości tylko w sumie jest. Ja muszę przejść przez ten motel cały. Okej. Ja muszę wysadzić też kolesi. Tego ostatniego oczywiście weźmiemy. Aha, to jest ten nowy... Ja myślałem, że to wysadzanie, to nie jest wysadzanie. No dobra, zobaczmy sobie, co on zrobi. Nie mogę tego dać. O co tu chodzi? Może tego nie? Kurczę, co ja mam zrobić tym? Plus 3 DNA, może tutaj? Co z nim się stanie? Plus 3 DNA. Nie no, ja go <laughs> zniszczyłem po prostu. O co tu chodzi? Kurczę. Czekajcie, muszę ogarnąć. Mam jeszcze jakiegoś zombiaka.
Skąd on w ogóle przylazł? No nie chcę rozwalić tych drzwi. Ja nie mam innej możliwości, wszystko jest zablokowane. Tutaj to tylko mam. Aha, okej. A ja najpierw muszę zabrać DNA, tak? Żebym komuś innemu przekazać, czy jak? O co tu chodzi? No dobra. Zabraliśmy DNA, teraz ja mogę przekazać. Okej. Teraz zobaczymy, jacy bezpieczni jesteście. Dobra, mamy wywoływacza. Władca, właśnie, władca. Ale coś też nowe te. Co to jest? Właściwie... Same eksplozji. A, czyli że możemy wysadzić też władców i oni o wiele większą siłę eksplozji mają. Dobra, zobaczmy sobie. Czekajcie. Najpierw władcę muszę z niego zrobić, nie? A jak ja tam się przedostanę na górę? Jak ja go wysadzę? Przecież oni nie wejdą na górę. Wiecie co, zrobimy sobie jeszcze tak. Tego jeszcze zamienimy, niech on ich odgania stąd. Tego wysadzimy oczywiście. A, muszę jeszcze DNA wziąć. Weźmy sobie od niego. 6 DNA potrzebuję, dobra. Czy jeszcze jednego musimy zarazić? Ty pobrać DNA, no. Teraz będę mógł go wysadzić. Rozsłyszysz dupku. <laughs> Dalej podłogę myję, niewzruszony w ogóle, nie? Jak ja na górę mogę pójść? A, kolejna część mapy, no dobra. Znajdź wyjście z podziemnego przejścia. Masakra w metrze. Zabij wszystkich ludzi.
Dobra, tu już wiedzą, co się święci, wszyscy spierniczają. Ta jedna biedna została. <laughs> Zamknęli ją. No przykro mi babka, no. Mamy metro. Stację metra. I wyjście na ulicę. Ciekawe, czy ja mogę coś z nimi zrobić. Oni są pozależani, ale ja nie mam kontroli nad nimi. Dobra, moi kochani. Słuchajcie, ja nie mam już za bardzo czasu do nagrywania. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, a jeżeli jesteście nowi na kanale, subskrybujcie go. Widzimy się w kolejnym odcinku Zombie Night Terror. Gierka jest super, naprawdę. Świetnie się przy niej bawię. Mam nadzieję, że i wy również. Także trzymajcie się. Cześć wam.